dwunastego kwietnia w jednym z największych wejherowskich dyskontów handlowych Jantar czekały niespodzianki i to nie tylko ze względu na akcje rabatowe. W tym dniu klienci Centrum Jantar mogli skorzystać z darmowych badań, posmakować nietypowych wypieków kulinarnych czy zdobyć wszelką wiedzę i umiejętności niezbędne przy pracy nad swoją sylwetką.
Pomysł narodził się z tego, że sama wiem, jaka jestem zawsze bardzo zabiegana przed świętami i chcieliśmy w tej ogólnej bieganinie umożliwić naszym klientom skorzystanie właśnie z y, usług i uprzejmości P C K, Tiger i Naturhouse i przedstawić im jakby takie całościowe podejście do naszego zdrowia, czyli nie tylko to, że musimy się zbadać, że stosujemy dietę, ale również to, że musimy przy tej diecie stosować jakiś wysiłek fizyczny, tak? Że wtedy przy zdrowym odżywianiu, stosowaniu diety i wysiłku dopiero jakby zyskuje, zyskuje nasze zdrowie.
Polski Czerwony Krzyż zadbał o to, żeby każdy chętny mógł skorzystać z pomiarów ciśnienia oraz cukru we krwi. Te badania są bardzo istotne dla zdrowia, niestety bywają często lekceważone.
Przychodzą tutaj osoby, które chcą sobie zmierzyć ciśnienie czy cukier, ale nawet te osoby, które chorują na nadciśnienie, przyznają się szczerze, że na co dzień sobie nie mierzą tego ciśnienia, więc troszeczkę jest to bagatelizowane.
O zdrowy tryb życia związany z jedzeniem, piciem napojów czy mówiąc najogólniej utrzymaniem właściwej diety zadbało Centrum Natur House.
Dokonujemy pomiaru i tkanki tłuszczowej, i wody metabolicznej w organizmie. Ta waga również oblicza wagę zdrową. E, Mamy bardzo duże zainteresowanie. E, O dziwo również mężczyzn. Przychodzi, przychodzi bardzo dużo mężczyzn. E, Pytają się, ile ważą, co powinni zrobić, żeby zgubić trochę tej wagi. Panie się też pytają, w jaki sposób pozbyć się przede wszystkim tej wody metabolicznej, która gromadzi się przede wszystkim u kobiet w organizmie. I z tym jest często kobiety mają największy problem.
Współorganizatorem akcji była siłownia Tiger Gym Wejherowo. Instruktorzy nie tylko udzielali rad dotyczących odpowiedniego wysiłku fizycznego, ale też zwracali uwagę na wszystkie aspekty zdrowego trybu życia.
Przychodzi tutaj bardzo wiele starszych osób, y, którzy się pytają, jak mają żyć. My nachę- zachęcamy ich do zdro- tak zwanego zdrowego stylu życia, czyli uprawiania sp- wszelkiego rodzaju sportów na zewnątrz, jak i wewnątrz w, naszym, y, w naszej siłowni Tiger Gym w Wejherowie oraz udzielamy rad, y, jak mają się odżywiać, żeby to wszystko razem grało w parze ze sobą.
Nie zabrakło oczywiście kulinarnych degustacji. Restauracja Dragon Sushi zadbała o wielkanocne przysmaki, ale w wydaniu kuchni azjatyckiej.
Przede wszystkim y, surowa ryba, łosoś, tuńczyk, też owoce morza, krewetka, y, ośmiornica, no ale też próbujemy to jakichś takich nowości. Y, to jeżeli chodzi o Kaszubów, na przykład na Wielkanoc mieliśmy sushi z jajkiem przepiórczym. Więc jak, myślę, że to jest dosyć Fajna propozycja na Wielkanoc.
Dla osób, które nie gustują w kuchni azjatyckiej, również przygotowano kulinarne niespodzianki, a to za sprawą Cafe Bistro Pychotka.
No, preferujemy dzisiaj nasze pizze, sami robimy pizzę, sami robimy ciasto, e, więc dzisiaj akurat takie małe pizzerynki, my to nazywamy, e, i rogaliki z serem, z masłem czosnkowym też. E, również będzie nasz chlebek, sami pieczemy chlebki, więc będzie chlebek również z masełkiem czosnkowym i z koperkiem na dzień dzisiejszy.
Ponadto przygotowano rowery spinningowe. Każdy mógł spróbować swoich sił właśnie na takim sprzęcie. Po świętach wielkanocnych nastąpi rozstrzygnięcie konkursu z jajem na hasło promujące Jantar oraz Tiger Gym. Konkurs zainaugurowano podczas akcji Trzymaj formę ponad normę.